Dzień dobry, witam Państwa na rozmowie przedświątecznej. No właśnie, z kim? Obok mnie siedzi bardzo młoda dziewczyna. Imię?
Paulina.
Nazwisko?
Kociuba.
Kociuba. Data urodzenia?
pierwszego września dwa osiem.
No właśnie, jak niedawno ustaliliśmy, panna zodiakalna. Szkoła?
Yy, S P trzy w Mysłowicach.
S P trzy musi być dumna szkoła z Ciebie. A przynależność klubowa?
G K S Katowice.
Na dzień dzisiejszy G K S Katowice. Ktoś pewno się zastanawia, dlaczego z Tobą rozmawiamy, ale to chyba widać po koszulce. Paulina, w niedzielę zakończyły się Mistrzostwa Świata w Katarze. E, oglądałaś?
No.
Oglądałaś. E, wrażenia?
No fajnie, że Argentyna wygrała, bo Messi ma puchar i...
No tak. E, a kibicowałaś jakiej drużynie?
No Polsce.
O, poza Argentyną.
<laughs>
No Polsce, dobrze. Ale to tylko przez pierwsze dwa tygodnie.
No, no później Brazylii, ale w finale Argentynie.
Później już? No to tak zmieniałaś podobnie jak ja.
No.
E, ja też Polsce, mm, później Chorwacji, potem Francji, no ale niestety. Ale e, na najwyższym poziomie poza tymi dwoma drużynami, bo finał podobał Ci się?
No podobało mi się fajnie.
Finał. E, na tym światowym poziomie był jeszcze nasz sędzia, Szymon Marciniak.
Mhm.
E, sędziował Ci kiedyś?
Znaczy niby na tym barku podobno kiedyś było, ale nie pamiętam, czy mi sędziował.
Aha, aha. No tyle się dzieje w życiu, e, w życiu Pauliny, że zapomniała, że sędziował jej Szymon Marciniak. Ale wszystko jeszcze przed nią. Dobrze, Paulinko. To w takim razie przejdźmy do początków. Masz rodzeństwo.
Mhm.
To znaczy kogo?
Dwójkę braci, Pawła i Adriana.
Paweł i Adrian zajmują się?
No, jeden gra w piłkę, drugi pracuje już.
Już pracuję. Okej. Czy bracia mieli wpływ na to, co robisz teraz?
No tak, obydwoje grali w piłkę i jakoś tak, no, mnie namówili.
Mm.
Żebym poszła na ten pierwszy trening, spodobało mi się i tak zaczęłam chodzić.
Czyli rodzeństwo ma jednak wpływ. A czy poza piłką nożną? O tym już przed rozmową mówiliśmy. Masz jakieś hobby?
Mm, nie.
Jeszcze nie wypracowałeś sobie. A, dobrze, na to też jest czas. Yy, namówili Cię do gry w piłkę nożną. Zaczęłaś od yy, klubu Sparta Katowice, tak? A potem
Później w Unii Kosztowy byłam, yy, później w Sprincie Katowice, no i teraz w Gieksie.
G K S Katowice, czyli tak zwana Młoda Gieksa. Drugim klubem była Unia Kosztowy. Jakieś wspomnienia i trenerów pamiętasz? Bo Szymona Marciniaka nie pamiętałaś, ale, ale może tu zapamiętałaś kogoś.
No tak. No pamiętam wszystkich, co mnie trenowali.
Kto to był, o ile można?
E, trener Rafał Jaskuła, trener Mateusz Potoczny, później trener Mateusz Iwan i jeszcze trener Kuba Adamek.
Aha, czyli Jakub Adamek też przewinął się w Twojej karierze, bo zaraz dojdziemy do tego, gdzie ta kariera, w którym kierunku zmierza. Sparta, Unia Kosztowy mocno została w Twojej pamięci.
Mhm.
Super. U K S Sprint i Młoda Gieksa Katowice. Mówimy z Pauliną, rozmawiamy, dlatego że jest to pierwsza reprezentantka naszego kraju. Do tej pory nie mieliśmy takiego szczęścia, że ktokolwiek z wychowanków albo z osób, które trenowały w Unii Kosztowy, przewinął się przez reprezentację. Jesteś pierwszą. Ja pamiętam kiedyś taką rozmowę z koordynatorem w naszym klubie, panem Markiem Ruskiem. No i trochę się uśmiechnąłem, kiedy stwierdził, że jego celem jest wychowanie reprezentanta Polski. Trochę się pomylił, bo to jest reprezentantka Polski, a dlatego może mu to wytknąć, ale jednak tak się zdarzyło. Dostałaś powołanie do reprezentacji.
Mhm.
Kiedy to było?
E, nie wiem, no jakoś w połowie września.
W połowie września. Ty, jak przypomnieliśmy sobie datę, to pierwszego września. Potraktowałaś to jako prezent, jako niespodziankę?
No trochę tak.
Tak? A to taki prezent chyba jeden z tych największych, które do tej pory <laughs> dostałaś.
No.
Jak zareagowałaś? Jakie były emocje?
No byłam bardzo szczęśliwa, no bo to jednak marzenie chyba każdego, żeby dostać się do reprezentacji Polski.
No tak, każdego grającego, każdego w piłkę, ale też każdego sportowca, który uprawia ten...
W piłkę.
A ty dowiedziałaś się pierwsza, czy ktoś dowiedział się poza tobą?
Tato.
Tata dowiedział się pierwszy. Jak tata zareagował? Byłaś przy tym?
No nie, ale bo tata mi zadzwonił i mi powiedział.
Aha, aha, dobra. No i już tu pojawia się powoli e, tata. Dobra. E, przepraszam za słowo, dobra. E, grywasz w klubie na nominalnej pozycji jakiej?
No, środek obrony, ale teraz też zaczęłam na skrzydle.
Mhm. Czyli e, ktoś ostatnio powiedział, że dobry zawodnik, czy bardzo dobry zawodnik powinien być zawodnikiem uniwersalnym. E, powinien grać na wielu pozycjach i nie powinno mu to sprawiać większego problemu. Także mam nadzieję, że w tym kierunku idziesz. Skoro e, gdzieś jesteś w tej formacji obrony i są takie piłkarki bądź piłkarze, którzy, na których się wzorujesz?
No, jeżeli chodzi o piłkarki, no to Paulinę Dudek bardzo lubię, a z piłkarzy to Kimpembe.
Aha, aha. Jeden tylko?
Mhm. No tak z obrony to tak.
No, szkoda, bo ja myślałem, że Luka Modric, no ale trudno. Ten debiut, o którym wspomnieliśmy wcześniej, powołanie do reprezentacji, zostałaś powołana na specyficzny turniej. Czytałem o tym turnieju i to jest taka bardzo fajna, według mnie, idea, gdzie powołuje się młodych zawodników. To jest reprezentacja U piętnaście, tak?
W ciągu najbliższych dwóch lat zaczniecie, mam taką nadzieję, że zadomowisz się w tej reprezentacji na dobre i zaczniesz grać o takie naprawdę wysokie cele typu eliminacja Mistrzostw Europy, eliminacja Mistrzostw Świata. To wszystko przed tobą.
Chciałabym.
Ja myślę, że tak będzie. Ten turniej odbywał się w Polsce. Graliście z trzema drużynami.
Mhm.
Jakie to były drużyny? Pamiętasz?
Litwa, Islandia i Turcja.
Litwa, Islandia i Turcja. Wspomniałeś wcześniej, że grałeś w dwóch z tych trzech spotkań.
Mhm. Z Litwą?
Pamiętasz wyniki?
Nie.
Nie pamiętasz. To ja, ja będę przypominał.
Dobra.
Ty mów, jakie to były drużyny, a ja będę przypominał wyniki.
Z, Li- z Litwą
Z Litwą osiem do zera dla reprezentacji Polski.
i z Turcją.
Z Turcją siedem do zera dla reprezentacji Polski. I to był ostatni mecz w tym turnieju. A pomiędzy tymi dwoma był jeszcze mecz z Islandią. Wyników nie pamiętasz, więc ja tylko zwrócę uwagę, że z Islandią było sześć do trzech dla reprezentacji Polski i ty grasz na obronie. W związku z tym samo przez się się rozumie, dlaczego padły te trzy bramki. To był debiut. W debiutach w reprezentacji otrzymuje się koszulkę z orłem na piersi. Była?
O.
Była. I słyszy się hymn.
Mhm.
A co wtedy się dzieje z człowiekiem? Bo ja nie mam zielonego pojęcia, powiem Ci szczerze. Ja poza piłkę podwórkową nie wyszedłem.
No właśnie, no, strasznie byłam szczęśliwa, jak śpiewaliśmy ten hymn, tak. No, dziwne takie uczucie. No, dużo kibiców i śpiewasz hymn polski, to tak zaszczyt.
Łzy się polały?
Nie.
Nie polały.
<laughs>
No twarda kobieta, no po prostu twarda kobieta. Dobrze. Eee, życzę Ci w tej drodze do, do właśnie do osiągania tych celów reprezentacyjnych wszystkiego najlepszego. Naprawdę jestem dumny z tego, że mam okazję rozmawiać z reprezentantem Polski. Wielu, myślę, że ci, o których wspomniałaś, Paulina Dudek, pewno Ewa Pajor, bo to te znane nazwiska piłkarek grających w bardzo dobrych klubach.
Mhm.
I pewno klubowy cel też będzie twój taki, żeby kiedyś zagrać.
No.
A jest jakiś klub, w którym chciałbyś zagrać?
W P S G.
P S G. No to tego Kyliana może kiedyś zobaczysz. Mhm. Tego Ci życzę. Wielu, wiele polskich piłkarek gra w naprawdę dobrych klubach, czy to jest Wolfsburg, czy to jest P S G, czy to jest Werder Brema, więc tutaj nie mamy się czego wstydzić. W porównaniu do piłkarzy nożnych nie ustępujecie niczym. To jest super. I wielu z nich ma jakieś amulety. Ja o tym też rozmawiałem z tobą wcześniej. A ty masz jakiś amulet? Jest coś takiego?
Nie.
Nie masz, nie dopracowałaś się jeszcze. Czyli nie kąpiesz się pod jednym prysznicem, nie chodzisz miesiąc w jednych skarpetkach i tak dalej, nie skaczesz na jednej nodze wskakując na boisko.
Nie.
No dobrze, no to czas na to, żeby sobie coś wypracować. Jeżeli to ma przynieść szczęście, to pracuj nad tym. I takie dość ważne, jedno z ostatnich pytań w tym momencie.
Wokół ciebie są ludzie, bo nie zawsze dostaje się powołanie do reprezentacji. Ci, którzy wspierają cię najbardziej, to kto?
Yy, Tata i mama.
Tata i mama. Bracia już nie?
Znaczy, no też, ale bardziej tata i mama.
Tata i mama. A zdarzały się takie sytuacje, gdzie byli bardzo potrzebni?
No, właśnie tak.
Kontuzje temu podobne?
No nie miałam nigdy jakiejś poważniejszej kontuzji.
To trzymam kciuki, żeby tak było do końca. E, tata i mama. E, tata i mama są na każdym meczu?
No, tata, znaczy tata jest na większości, mama też, ale tata chyba częściej, ale nie na każdym.
Mhm. Mhm. To dobrze. Ale to nie zawsze jest czas na to, nie zawsze czas i zdrowie. E, no dobrze. Sport w Twoim życiu, z tego jak Państwo słyszą, jest w życiu Pauliny bardzo ważny. Co powiedziałbyś tym młodym ludziom, którzy jeszcze się zastanawiają, czy podjąć trening e, jakikolwiek, czy wejść w sport, bo na świecie nie istnieje tylko piłka nożna.
Mm.
A jest mnóstwo dyscyplin i powiedzmy sobie szczerze, każdy może znaleźć się w różnej i znaleźć swoje miejsce. Co daje Ci sport?
No, sport daje mi szczęście przede wszystkim, przyjaciół i
A ci przyjaciele, o których mówisz, skąd oni się biorą?
no, z różnych wyjazdów na jakieś kadry, z meczy, z turniej i tak dalej.
Mhm. No a propos, tak jak wspomniałeś o tej kadrze reprezentacji Polski U piętnaście, to spoglądając na ten cały skład, który został powołany na, na turniej, o którym wspomnieliśmy wcześniej, to są ludzie z całej Polski. Tak jak wspomniałem, Gdańsk, Warszawa, Poznań, Kraków, Żory. Jeszcze posiłkuję się tutaj ściągą. Właśnie rzuciłem się w oczy Paulina Kociuba, G K S Katowice, czyli między innymi Katowice, Bielsko-Biała, Wrocław. To są już twoi, twoje przyjaciółki. Bo tam przyjaciół akurat y, płci męskiej nie ma, to są już twoje przyjaciółki. A oprócz tego, poza y, y, znajomością nowych ludzi?
No, podróże, bo jednak dużo się jeździ wtedy po Polsce i zwiedza się kraj.
Hmm. Czy torba już gdzieś spakowana, tak na stałe, nie? <laughs> Że w każdej chwili można wziąć tę torbę i, e, i podróżować. Ta rozmowa, którą przeprowadzamy teraz z Pauliną, to naprawdę młody człowiek. Całe piłkarskie życie jest przed nią. Dopiero masz czternaście lat, powołana do reprezentacji Polski U piętnaście.
czternaście.
Yy, reprezentację tę trenuje
Paulina Kawalec.
Paulina Kawalec. Yy, bo o tym też trzeba wspomnieć. Yy, ukaże się przed świętami. Czy yy, dla tych, którzy będą Cię oglądali, a na pewno będą oglądali, yy, masz jakieś życzenia przygotowane?
No, wszystkiego najlepszego, zdrowia i szczęścia.
O tak, i tego sobie wszyscy życzmy. Z mojej strony też wszystkim oglądającym życzę W nadchodzącym roku, jak i w okresie świąt, dużo, dużo spokoju, zdrowia, szczęścia, rodzinnych świąt i oby piłkarze nigdzie nie wyjeżdżali przez te święta. Dajmy im trochę odpocząć, a emocjonowali będziemy się dopiero na wiosnę, choć pewno Paulina w okresie przygotowawczym też będzie musiała parę razy w różne miejsca wyjechać. Spokojnych, zdrowych świąt wszystkim Państwu życzymy. Ja, prowadzący Adam Adamek i mój gość, reprezentantka Polski U piętnaście, Paulina Kociuba i wszyscy tu obecni, między innymi tata, który akurat jest poza kadrem. Dziękuję serdecznie. Do zobaczenia w nowym roku.